Dzień dobry, szanowni państwo. Konferencja prasowa Konfederacji. W związku z zaistniałą wczoraj skandaliczną sytuacją podczas posiedzenia, podczas punktu dotyczącego zadłużenia państwa, zachowanie pani wicemarszałek Gosiewskiej względem posła, tutaj obecnego posła Grzegorza Brauna, zachowanie prostackie. Nie będziemy cytować tych słów, które pani marszałek wypowiadała, bo myślę, że wszyscy już się z tym mogli wczoraj wieczorem zapoznać. To lata po internecie, po Twitterze, po Facebooku, po YouTubie. Z całą pewnością natomiast jest to sytuacja, wobec której nie można przejść obojętnie, ale to jest także sytuacja, która potwierdza generalnie zachowanie pani wicemarszałek i to, jakie ona standardy wprowadza do polskiego parlamentaryzmu. To nie jest pierwszy raz, to nie jest pierwszy raz, kiedy mamy do czynienia z tym, że pani wicemarszałek Gosiewska myli budynek Sejmu z, z pubem, z karczmą, z restauracją chyba, i gdzie, gdzie przebywa prywatnie, a nie gdzie pełni bardzo istotną, prestiżową funkcję wicemarszałka. Jest to sytuacja absolutnie niedopuszczalna i jest to, jest to coś, czemu my chcemy wychodzić naprzeciw, nie tylko w wykonaniu pani wicemarszałek Gosiewskiej, ale generalnie w wykonaniu polityków, zwłaszcza tych, którzy zajmują funkcję w prezydium Sejmu. Apelujemy do wyborców, do dziennikarzy również, do całej opinii publicznej, by sami wyciągali wnioski, by widzieli, w jaki sposób ten poziom debaty w polskim parlamencie jest zaniżany przez tego typu prostackie odzywki, prostackie zachowania, w tym przypadku w wydaniu pani wicemarszałek Gosiewskiej. Dalej głos zabierze pan poseł Robert Winnicki i przedstawi dosyć istotny wniosek w tej sprawie.
Szanowni Państwo, Konfederacja przeciwko patologii i upadkowi zasad w wykonaniu wicemarszałek Gosiewskiej. Oczywiście my zdajemy sobie sprawę, że poziom debaty parlamentarnej jest od lat stabilnie niski, natomiast to, co wczoraj wykonała pani marszałek Gosiewska, przekracza wszelkie granice i wszelkie normy. Dlatego będziemy składać wniosek o odwołanie jej z funkcji wicemarszałka Sejmu. Potrzebujemy jeszcze kilku podpisów spoza naszego koła parlamentarnego. Liczymy, że one się znajdą, że ten wniosek będzie procedowany. Liczymy na to, że w tym Sejmie mimo wszystko znajdzie się większość do tego, żeby prostackie zachowania pani marszałek po prostu ukrócić poprzez jej odwołanie. Tyle ode mnie. Będziemy informować, jak dalej z procedowanym wnioskiem. Oddaję głos panu posłowi Grzegorzowi Braunowi.
Szczęść Boże, kłaniam się, bardzo dziękuję kolegom tu obecnym, dziękuję kolegom, którzy wczoraj ad hoc doraźnie, pilnie reagowali, dawali wyraz swojemu oburzeniu już w trakcie debaty. I z mojej strony ważne zastrzeżenia. Szanowni Państwo, bardzo proszę o niepersonalizowanie tej kwestii. Bardzo proszę o nieużalanie się nade mną, bo ja osobiście tego nie czynię i ta konferencja prasowa nie jest wystawieniem zapotrzebowania na, na jakieś wyrazy, choć wyrazy solidarności zawsze są, są miłe, zawsze są w cenie. Ale, szanowni państwo, my się tutaj upominamy właśnie o standardy. Upominamy się zatem nie pro domo sua, li tylko dla siebie, egoistycznie. Upominamy się o te standardy dla wszystkich. Większe kluby w porównaniu z naszym skromnym kołem potężne podlegają również tej samej presji, temu samemu besztaniu, temu samemu sprowadzaniu mandatu poselskiego do poziomu karty rowerowej i legitymacji szkolnej, bo takie standardy wprowadza marszałek Sejmu i w ślad za nią wicemarszałkowie. Drugie zastrzeżenie. Chciałbym, żebyście Państwo odnotowali, że, że te, że te przejawy, no cóż, właśnie przejawy braku zdolności do słuchania ze zrozumieniem, na co reakcją jest agresja ze strony członków prezydium Sejmu, że to nie jest eksces jednorazowy w wykonaniu akurat tej, tej pani. To jest norma. To jest norma Sejmu dziewiątej kadencji. To jest norma, której, której dorównuje niestety z rzadkimi wyjątkami, ale, ale właściwie chyba całe prezydium, to przemocowe prezydium, Zjednoczona łżeprawica i totalna opozycja. I ważna rzecz, nie ma w tym prezydium właśnie Konfederacji. Właśnie Konfederacja została z tego, do tego prezydium niedopuszczona. Nasz przedstawiciel biorący udział w konwencie seniorów mógł zatem obserwować tylko, że zachowania marszałek Gosiewskiej są w pełni akceptowalne dla pozostałych członków prezydium, że oni wręcz wyrażają ukontentowanie, ponieważ jest to porozumienie ponad podziałami, przemocowa większość, która stosuje tutaj w Sejmie standardy, standardy antycywilizacyjne, etyka sytuacyjna. Prawdziwe i dobre jest to, co dla nas akurat dobre i aktualnie użyteczne. Konfederacja zatem Owszem, w związku z tym konkretnym incydentem, ale Konfederacja upomina się o zachowanie standardów cywilizacyjnych i gdyby ktoś chciał wygrać jakieś fanty, to ogłaszam plebiscyt na wyszukanie w protokołach posiedzeń tej kadencji jakichkolwiek słów nieparlamentarnych, których użyliby posłowie Konfederacji, w tym ja niegodny. My nie używamy słownictwa nieparlamentarnego. My owszem budujemy czasem, właśnie być może dla niektórych członków prezydium trudno w pełni i od razu zrozumiałe figury retoryczne, ale brak zdolności do słuchania ze zrozumieniem nie upoważnia nikogo do pomiatania mandatem poselskim. Nie moją osobą akurat, nie moim nazwiskiem. Tu chodzi o mandat poselski. I jeżeli dziś państwo to zaakceptujecie w odniesieniu do posła Konfederacji, no to cóż, nikt nie będzie bezpieczny i każdy będzie narażony na taką demodyktaturę, z jaką mamy do czynienia w wykonaniu prezydium Sejmu dziewiątej kadencji. Nie idą, szanowni państwo, po nas, idą po was, tylko że Konfederacja akurat stoi pierwsza na drodze. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę.
Jest potrzebnych piętnaście podpisów, jeśli chodzi o wicemarszałka. Nasze koło liczy dwanaście osób, więc liczymy, że tych trzech sprawiedliwych jeszcze się znajdzie.
Ale należy podkreślić, że to powinny być w zasadzie podpisy wszystkich klubów i kół, bo wczorajsza sytuacja pokazała to, że poseł na Sejm nie może wyrażać już swojego zdania na mównicy sejmowej, bo będzie się narażał na wyzwiska ze strony wicemarszałka Sejmu. Przecież na tym polega parlamentaryzm. Wszyscy mamy różne stanowiska i je przedstawiamy. A wicemarszałek Sejmu, który wyzywa posła za to, że przedstawia swoje stanowisko, to, to jest osoba niegodna tego, żeby być wicemarszałkiem i w ogóle, żeby być parlamentarzystą.
Tak jest. Liczymy, że tych podpisów będzie z naddatkiem. Mam na to.
O, proszę pana, pamięta pan, pamięta pan, to jest taka klasyka literatury, bardzo przepraszam, rosyjskiej akurat, sama się wychłostała, prawda? Sama się wychłostała. No, stawianie sprawy w ten sposób, że, że osoba, jak to akurat zachodzi w moim przypadku, będąca, będąca celem, powiem to tak, permanentnego mobbingu. Gdyby to było normalne miejsce pracy, no to już dawno bylibyśmy już w sądzie i poza sądem z wygranymi procesami. O nękanie, mobbing, dyskryminację, to jest faktem. Ja jestem okradany przez to prezydium Sejmu, które wzięło na zakładnika moją rodzinę, żonę, dzieci. Jestem okradany na dwie trzecie mojego, mojego tutejszego, Tu mi przysługującego dochodu. Dla państwa to nie jest temat, ale to jest fakt. Do końca tej kadencji i nawet dłużej zaprojektowano te no, bezprecedensowe kary. Jestem, jestem, figuruję w rekordowej liczbie postępowań Komisji Etyki Poselskiej. Jeszcze raz wzywam pana do tego, żeby pan wygrał konkurs na, na odnalezienie jakiegokolwiek sformułowania nieparlamentarnego. Nie ma go, uprzedzam, konkursu pan nie wygra w, w protokołach tego, tego parlamentu. My, szanowny panie redaktorze, jesteśmy ograniczeni czasem. Ten nasz czas wystąpień na mównicy sejmowej, on się liczy często w sekundach. W sekundach i y, nie ma w regulaminie, ani w ustawach, ani w konstytucji, nie ma takich prerogatyw jakiejkolwiek władzy do ograniczania mandatu poselskiego w tym wymiarze, żebyśmy mogli, żebyśmy mieli stosować autocenzurę w wypowiedziach, które tutaj padają. Cenzorami naszymi, recenzentami są nasi wyborcy. Nasi wyborcy bardzo pilnie tego słuchają i oni, i oni zdecydują. Liczę też na to, że zdecydują, że nie chcą, żeby ta praktyka ustanowiona przez prezydium Sejmu dziewiątej kadencji, żeby była kontynuowana w jakiejkolwiek kadencji przyszłej.
Na pewno pan zrozumiał, panie pośle, o co pytałem, bo pan słynie z ostrego języka. Podałem ten przykład, kiedy pan do ministra zdrowia powiedział, będziesz pan widział.
Wyra- Jeśli...
Teraz pan się żali trochę na ostry język.
No ale <laughs> no, widzi pan, no, można wyjść, zastrzec, że tu się nie użalam, ale i tak pan to w ten sposób streści, i tak pan to w ten sposób podsumuje. Więc jeszcze raz z naciskiem, ta konferencja dotyczy standardów, ta konferencja dotyczy po prostu poszanowania mandatu poselskiego, nie tylko na mój użytek czy moich kolegów z Sejmu obecnej czy przyszłej kadencji. My występujemy pro publico bono, a nie pro domo sua. Dziękuję.
Bardzo.